I mój pierwszy gość, zgodnie z zapowiedzią, profesor Wojciech Sadurski. Panie profesorze, pan wybaczy, ponieważ zwykle w wywiadach nie pytają pana o opowieści współświadka, ale tak się składa, że opowieści współświadka są dzisiaj opowieści, opowieściami z kręgu władzy. Usłyszał pan o, o historii z pokojami na godziny, hotelem, burdelem, przepraszam, mówiąc prosto, prowadzonym przez ludzi współpracujących, znajomych, a w każdym razie w kamienicy byłego ministra finansów szefa N I K.
Tak. Tak.
I?
No i kilka obserwacji ogólnych. Pierwsza, to co przed chwilą usłyszeliśmy, pokazuje to, że prawdopodobnie służby specjalne zostały tak rozmontowane albo są tak kompletnie niekompetentne, że nie mogą wykonywać swoich najbardziej elementarnych funkcji, czyli weryfikacji kandydatów na najwyższe, najbardziej strategiczne funkcje państwowe. To...
A tutaj jedna, przepraszam, że, że przerwę, jedna z dziennikarek poczyniła uwagę, która wydaje mi się może być słuszna, że to nie jest tak, że te służby nie funkcjonują. One funkcjonują. I dlatego być może pan Banaś wcześniej dostał cynk, że telewizja już za nim chodzi i zdążył uruchomić procedurę sprzedaży owej kamienicy. Więc, więc, więc są, służby są, tylko zajmują się ochroną władzy i prześladowaniem opozycji.
No być może. Tak. Albo idąc podobnym tropem, może te służby wiedziały, ale właśnie na tym polega cała sztuka, żeby na funkcje tego typu, yy, które są najbardziej wrażliwe i najbardziej trudne dla każdej władzy, czyli rozmaite funkcje kontrolne, powoływać ludzi, na których są haki. E, bo przecież jeżeli porównać tę aferę z aferami ją bezpośrednio poprzedzającymi, z aferą patologicznego antysemity Dudzicza, czy z aferą rzeczników sądownictwa dyscyplinarnych, którzy sami mają dyscyplinarki na karku, no przecież nie jest tak, że osoby decydujące na przykład o awansie Dudzicza do, do sądu y, okręgowego o tym nie wiedziały, bo śledztwo się dawno toczyło. Jeden bardzo wybitny i prominentny polski sędzia niedawno powiedział, gdy nastała dobra zmiana, ci ludzie mieli szansę na, ci ludzie mieli szansę na awans, na których były haki albo kwity. No więc być może y, owa kariera y, obecnego prezesa N I K u wynikała stąd, że na niego są haki. No ale wreszcie trzecio.
Jaki, jaki naiwny był ten Tusk, który w którymś momencie, jak zostawał premierem, to mówił, zostawimy Kamińskiego na czele C B A, on będzie nam lepiej patrzył na ręce niż ktoś teoretycznie z naszych.
No tak, bo niestety po tej naszej stronie liberalno-demokratycznej jeszcze się nie nauczyliśmy tego, że z gangsterami trzeba czasem po gangstersku.
No i mu...
Niestety, jest to przykre, ale mamy do czynienia z agresorami. Wtedy już można to było wiedzieć, ale w tej chwili oni są u władzy i działają po gangstersku. My nie możemy odpowiadać yy, po profesorsku i po seminaryjnemu.
A, a, ale jak, no bo tu mamy w zasadzie, ktoś zadał znowu pytanie, czy jest jakikolwiek przedstawiciel, ważny przedstawiciel obecnej władzy, który nie jest albo w bezpośredniej kolizji z prawem, Niektórzy zostali skazani, ułaskawieni, choć nie powinni. Albo ma na koncie czyny, najdelikatniej rzecz ujmując, nie zupełnie korespondujące z elementarnymi zasadami etyki.
Dokładnie. Ja rozglądam się po środowisku, które jest mi najbliższe, to znaczy środowisku prawniczemu, po, środ- po środowisku prawniczym. I widzę tam niebywały zupełnie wylew osób wyjątkowo niskiej reputacji. Osób, które mają coś na karku. Jeden z sędziów Trybunału Konstytucyjnego miał sprawę dyscyplinarną ze swojego miasta z Poznania za niedopilnowanie spraw swoich klientów. To, co się dzieje w Krajowej Radzie Sądownictwa.
Pani Przyłębska, umówmy się, też wybitnym sędzią nie była, najdelikatniej rzecz ujmując. I to z nie najwyższej rangi sądu, prawda?
Nie, choć tu... Dokładnie, dokładnie. E, mamy do czynienia z rzecznikami dyscyplinarnymi, którzy mają bardzo wiele e, sami zarzutów na karku. Izba dyscyplinarna, tak zwana, która ma dyscyplinować, oceniać sędziów, ma między innymi w swoim składzie człowieka, który przegrał sprawę dyscyplinarną ze mną na Uniwersytecie Warszawskim. A zatem mamy do czynienia z całym, że tak powiem, szeregiem ludzi bardzo niskiego autoramentu. To wszystko niestety przypomina tę nieśmiertelną maksymę Gogola z Martwych Dusz, gdzie jeden z bohaterów mówi, no jedyny porządny człowiek w naszej wsi to prokurator, ale <laughs> naprawdę on też jest świnią.
Ale i on świnia. Przypadki czy metoda?
No ja myślę, że oni rzeczywiście mają bardzo, bardzo już krótką ławkę.
Bo może po prostu takie kadry mają, no i...
Mają takie kadry, ale ja myślę, że tu jest też właśnie ta metoda, którą zarysowałem w tej maksymie. Jeżeli ktoś miał, jeżeli na kogoś były haki, miał szansę na awans. No przyjrz, przyjrzyjmy się sytuacji Jarosława Dudzicza, bo to jest dla mnie, to jakby ona wykracza.
Bo to sędzia z Gorzowa, prawda?
Tak, sędzia, sędzia, który był w sądzie rejonowym, który nagle faksem zostaje prezesem sądu okręgowego, czyli trochę jakby, nie wiem, sierżant nagle y, awansował na generała dywizji.
Pan Radzik z Zielonej Góry, pan Dudzicz z Gorzowa.
No. I on, przeciwko niemu toczy się sprawa o absolutnie straszliwe, y, wstrętne wypowiedzi, takie zwierzęcego antysemityzmu. Tu w Polsce, gdzie wymordowano, gdzie Niemcy wymordowali miliony naszych współobywateli, Polaków i Polki pochodzenia żydowskiego. I od czterech lat to wiadomo, no oni nic nie robią, prawda? Nic, na ten, nic, nic z tym nie robią, a pan awansuje do Krajowej Rady Sądownictwa.
Organ konstytucyjny.
Organ konstytucyjny,
To nie jest Rada Gminy, z całym szacunkiem dla porządnej gminy, bo tam taki, takich ludzi pewnie nie ma.
oczywiście. I to organ, który ma stać na straży także etyki prawniczej.
Czyli tak naprawdę to jest wielkie spluwanie non-stop w twarz przyzwoitym ludziom, przyzwoitym sędziom, przyzwoitym prawnikom i przyzwoitym obywatelom.
Otóż tak właśnie jest, tak, tak.
Non-stop.
I mamy do czynienia z takimi kanaliami w życiu publicznym. I teraz pytanie jest, czy Ta pewna znieczulica.
Rewolucja godności, tak to nazwał pan Morawiecki w sobotę.
A prawica bardzo lubiła używać pojęcia redystrybucji prestiżu.
Prestiżu, no to niezły.
No to mamy prestiż, mamy rzeczywiście redystrybuowany prestiż. Ale jest to bardzo smutne. Nad tym oczywiście można, można, można czasem i należy z nich się śmiać, ale to jest bardzo smutne.
Bo to, panie profesorze, bo tak to chyba, tak to chyba nie było w P R L-u. Pan studiował w latach sześćdziesiątych razem z Lechem Kaczyńskim. Nie było takich awansów, aż takich. Aż tak, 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 z taką premedytacją, dezynwolturą, nonszalancją. Jeden w jednego, jeden w jednego, jeden w jednego.
No tak, ja nie, wolałbym nie porównywać, bo to oczywiście są sytuacje i ustroje całkowicie nieporównywalne i to był bardzo podły i wstrętny system, ale jeśli chodzi o mm, te awanse dla ludzi niegodnych, dla ludzi podłych, to rzeczywiście mamy do czynienia z, z czymś bardzo niepokojącym i to już mnie nawet nie niepokoi to, że to, co PiS i władze robią, bo nie, ja nie mam żadnych złudzeń co do ich charakteru. Ale dlaczego zapanowała pewna znieczulica społeczna? Dlaczego na to pozwalamy?
No właśnie.
No jest kilka, e, kilka tłumaczeń.
Ja przed chwilą, panie profesorze, postawiłem tezę, że ja nie mam nawet wielkich pretensji do wyborców PiSu, yy, którzy odczuwają jakąś więź z tą partią, chcą na nich głosować. Natomiast jak słyszę, yy, nie ma na kogo głosować, to nie są może ważne wybory, opozycja jest niemrawa. Nawet jeśli to jest prawda, to w obliczu takiej sytuacji ktoś, kto mówi, że nie idzie na wybory albo nie wie, czy idzie, w moich oczach się całkowicie dyskwalifikuje, przepraszam.
Oczywiście, dlatego że mamy do czynienia z sytuacją, gdzie trzeba ratować Polskę. Trzeba Polskę ratować przed agresorami, przed agresorami na nasze... Bo od czterech lat trwa absolutnie bezceremonialna agresja na rzeczy dla nas najważniejsze. Na rządy prawa, na demokrację, na wolności i na miejsce Polski w Unii Europejskiej. A przy okazji zapożyczają potężnym długiem nasze dzieci i naszych wnuków.
Tylko to pierwsze, jak słyszę, ludzi nie interesuje, a tego drugiego ludzie nie zauważają albo nie chcą zauważyć. A przynajmniej wielu z nich.
No tak, ale to my musimy przypominać i opozycja tutaj już popełniła straszliwe błędy zaniechania yy, i przyjęła moim zdaniem zupełnie niewłaściwy ton.
Zbyt defensywny?
Zbyt defensywny i taki ładzony. Sama idea z panią Kidawą-Błońską jako lider, jako przyszłą premierką, czyli faktycznie no, liderką opozycji, moim zdaniem jest chybiona. To jest wspaniała, pełna yy, ciepła i inteligencji osoba.
Ja parę tygodni temu w którymś z tekstów publicznie postawiłem tezę, że to idealna osoba, figura na marszałka Sejmu nowego.
Na przykład, tak, proszę zobaczyć te banery, zresztą bardzo niestety nieliczne, kiedy ona obejmuje się z jakąś panią e, i mówi współpraca, a nie konflikt, coś takiego. Otóż nie.
Oni nie chcą się z nami obejmować. Oni nie chcą współpracy. Z kim współpracować?
Ale wtedy z drugiej strony, z drugiej strony wtedy by padło, panie profesorze, ale to jest to, co pan mówi, to jest mniej więcej opis tego antypisu. A my wiemy, że na antypis to już się więcej głosów nie złowi. Więc może pani, więc może pani Kidawa zaapeluje do tych, którzy są pośrodku, którzy chcą słyszeć, że właśnie bez konfliktu i że współpraca.
No nie, nie, ale trzeba, tak, ale trzeba walczyć. Ale my musimy walczyć, bo po... Nie, nie, nie. I oni, oni chcą usłyszeć także, że my, że strona liberalno-demokratyczna jest silna i że chce zwyciężyć i że z bezkompromisowym wrogiem trzeba...
Czyli deficyt siły i determinacji pan dostrzega po stronie opozycji.
Tak, tak. I dlatego i deficyt charyzmatycznego przywódcy. Niestety. Yy, oczywiście polski Macron nie rodzi się na kamieniu, czy, czy polski Trudeau i tak dalej, ale bardzo, bardzo brak takiej postaci. I kogoś takiego jak na przykład Bartosz Arłukowicz, który się pokazał jako właściwie, moim zdaniem, najlepszy kandydat na lidera, no pomijając Tuska, bo on jest jakby poza wszelką konkurencją i nie wiem czy...
Ale jest kompletnie nieobecny.
No tak, niestety, dlatego częściowo zapewne, że on został przez propagandę pisowską, czyli przez T V P, przedstawiony i nadal jest przedstawiany jako potwór wcielony, jako taki Belzebub. Ale oczywiście, ale ja myślę, że gdyby on przyjechał i działał bardzo aktywnie, to to jest prawdopodobnie obok Arłukowicza jedyny polityk opozycji, który mógłby wzbudzić autentyczne y, społeczne wsparcie.
Jak zresztą każdy, kto jest, urośnie za bardzo po drugiej stronie. A proszę powiedzieć, bo prześledziłem pana, pana grafik podróżniczy ostatnich dni. Gdańsk, Sopot, Wejherowo, Łódź, Kielce. Jeździ pan po Polsce.
Tak, tak.
Co pan słyszy, co pan widzi, co pan czuje? I co panu nos podpowiada z tego całego obrazka?
Czuję.
Co wynika?
No, mi, znaczy, sondaże mi podpowiadają, że y, koalicja antypisowska może nadal wygrać. I sondaże mi podpowiadają, że będziemy mieli pod górkę, jeśli chodzi o przekładanie procenta głosów na miejsca w, w parlamencie, ale możemy wygrać. Natomiast mój nos podpowiada mi dokładnie to i moje obserwacje, o czym wszyscy wiedzą, jest absolutnie dramatyczne załamanie wiary w możliwość tego zwycięstwa. Czyli jest jakaś dziwna nierównowaga, konflikt między tym, co wszystkie wiarygodne i dobre sondaże mówią, a spodziewanym wynikiem.
Może, może to jest trochę echo tego deficytu, o którym pan mówi. Krótko mówiąc, jak ludzie nie widzą wojownika, to nie wierzą w zwycięstwo.
I nie tylko nie widzą wojownika, ale w ogóle nie widzą.
Może tak to jest.
Nie widzą ani Platformy, ani Lewicy, ani P S L-u na banerach, na billboardach. Nie widzą ludzi. Polska, ta Polska poza wielkimi miastami jest oplakatowana PiS-em. PiS jest wszędzie obecny.
My musimy być obecni. Myślę, że to jest jeszcze możliwe, bo...
Niektórzy politycy opozycji mówią, że ludzie się boją wypożyczać płoty, bo to znaczy, to znaczy częściowo ostracyzm w mniejszych ośrodkach szczególnie.
Tak, ja też, ja też to słyszałem, no to trudno. No tak, ale to trzeba chodzić i znaleźć tych, którzy się nie boją albo mniej boją i taki, który się mniej boi i pozwoli zaw- zawiesić, yy, zachęci kogoś innego. Trzeba jeździć samochodami, jeżeli nie można zawieźć. Trzeba to robić, trzeba to robić od rana do wieczora.
A ci, ci, ci ludzie, którzy przychodzą na spotkania z panem, to, to tak jak zwykle, bo to nie mówię pejoratywnie, bo ja uważam, że to jest wspaniałe pokolenie, najlepsze, najlepiej się sprawdzające według mnie w tym czteroleciu, ale to jest też moje doświadczenie, moje obserwacje, czy to jest tak generalnie pięćdziesiąt plus?
Tak.
A często sześćdziesiąt plus?
W większości tak, w większości tak, ale przychodzą też ludzie młodzi.
A mówią, czy zabiorą swoich, swoje dzieci i swoich wnuczków? Bo to ja mówię, że teraz może taka akcja powinna być.
Yy, tak.
Zabierz wnuczka na wybory.
No, no tak, tak. I dopilnuj, żeby nie zapomnieli dowodu, prawda?
Dowodów, tak.
Czy nie zabierz babci dowód, ale daj wnukowi dowód.
No właśnie. Mhm.
Y, y, otóż y, jest rzeczywiście rodzaj takiego fatalizmu i to mnie najbardziej niepokoi, dlatego że mamy naprawdę już bardzo mało czasu, trzy tygodnie, jeszcze nawet mniej.
Nawet mniej.
Jeszcze można sporo zrobić, dlatego że te ostatnie tygodnie są kluczowe dla zdobycia niezdecydowanych. Niezdecydowanych prawdopodobnie jest około dziesięć, może nawet dwanaście procent. O to walczy w tej chwili i PiS, i strona antypisowska, czyli opozycja demokratyczna. I do niezdecydowanych już można trafić tylko na zasadzie pukania w drzwi, rozmów i tak dalej. Oni, ci, którzy się zasięgają opinii politycznych przez media, w tym społecznościowe, prawdopodobnie już wiedzą, jak głosować. Ale została jeszcze ta bardzo poważna partia, która się nazywa Niezdecydowani i ich można, myślę, jeszcze przekonać. O nich można zawalczyć, ale to trzeba robić.
Pan wraca na uczelnię? Za chwilę?
No tak, tak, bo ja tam, to jest mój zawód wyuczony i wykonywany.
Czyli poniekąd wakacje pan spędza w drodze do pewnego stopnia tym razem.
Tak jest.
Ten nowe doświadczenie chyba w życiu naukowca. Jeden plus w tym wszystkim, co się dzieje w Polsce.
Starałem się być w miarę obecny na różne sposoby w życiu, w życiu publicznym i uczelnianym w Polsce, ale tak, tego typu, nazwijmy to tournée po Polsce w rozmaitych miastach, w których dawno nie byłem, to jest dla mnie nowe doświadczenie. Pod wieloma względami doświadczenie smutne, bo widzę ten rodzaj fatalizmu, ale pod wieloma względami też bardzo budujące, bo widzę fantastycznych ludzi w Obywatelach R P, w Kodzie, w innych y, organizacjach, y, nawet tak zwanej opozycji ulicznej.
Tylko czy my możemy wygrać, czy my, strona obywatelsko-demokratyczna, może wygrać z Bogiem?
Y,
Który, jak stwierdził Jarosław Kaczyński, zdecydowanie pomaga PiSowi.
No jeżeli...
To jest ciężkie wyzwanie.
Ja mam, ja mam dużo lepsze pojęcie o Panu Bogu i myślę, że On y, popiera ludziom, którzy są uczciwi, którzy pragną godności i wolności i którzy nie chcą nałożyć tego potwornego długu na następne pokolenia, a już dług publiczny w Polsce ma deficyt biliona złotych. O tym się nie mówi, bo jest ta sztuczka księgowa z tak zwanym zrównoważonym budżetem. Ale my w tej chwili zapożyczamy przyszłe pokolenia, a zatem musimy powtarzać, PiS niczego ludziom nie daje. PiS zabiera. PiS zabiera pieniądze, zabiera wolność i zabiera godność.
To jest, czyli to jest wielka orkiestra pomocy. Przepraszam Jurka Owsiaka, bo to jest może powiedzieć, nie, nie używajcie nazwy mojej organizacji i przedsięwzięcia do, do, do niecnych celów, ale wielka orkiestra pomocy Funduszowi Władzy Jarosława Kaczyńskiego w skrócie.
A skoro pan już wspomniał o Owsiaka, to powiem, że byłem kilka miesięcy temu na e, Poland Rocku. No i mówiąc o ludziach młodych, tam widziałem mnóstwo fantastycznych ludzi młodych, którzy przyjechali nie tylko, chociaż również po to, żeby posłuchać muzyki i się bawić, ale którzy z niebywałym przejęciem wysłuchiwali dyskusji i rozmów ze wspaniałymi ludźmi, z Adamem Bodnarem, z panią profesor Łętowską i tak dalej. Otóż nie jest tak, że młodzi są apatyczni. Młodzi chcą czystych i dobrych wartości i niestety te cztery lata zalały nas błotem kłamstwa i podłości. Musimy dla Polski te wybory zwyciężyć.
Może się ruszą. Do meczu finałowego dwadzieścia dni zostało.
Tak jest.
Dziękuję bardzo, profesor Wojciech Sadurski.
Bardzo dziękuję.